Cześć, z tej strony Jarek. Witam Was w ten piękny poniedziałkowy dzień. Zaczynamy super aktywny dzień, super aktywny tydzień. Jest dziewiąta zero zero. Standardowo idę sobie na trening. Trening będzie na czczo, jak to najczęściej bywa teraz u mnie na minikacie. Uwielbiam trenować z rana. Generalnie uwielbiam trenować. Jeżeli ktoś z Was tego nie robi z jakiegoś powodu, a mógłby, naprawdę polecam. Tak duże spektrum korzyści, które oferuje nam trening siłowy, jest nie do przecenienia. Także bierzemy się w garść i trenujemy. Jeszcze został mi kawałeczek, także rozłączam się. Posiłek potreningowy. Skromny jeszcze bardzo. Ostatnie cztery dni minikata. Dlatego muszę niestety zacisnąć jeszcze ostatnie dni zęby, by znaleźć się w tym miejscu, gdzie chcę. Także jestem już trochę głodny. Biorę się za jedzenie. Jako że mój minikat zmierza powoli ku końcowi, chciałbym Wam wyjaśnić, czym tak naprawdę on jest. Ta część materiału skierowana jest do fitnessiarzy, sylwetkowców. Uważam, że osoby, które nie ćwiczą, nie przywiązują dużej wagi do sylwetki fitness, nie muszą liczyć kalorii na karniworze po prostu. Wystarczy, że ograniczą tłuszcze dodawane i waga sama poprowadzi się w to miejsce, gdzie naturalnie powinna ona być. Hormony się pięknie wyregulują, sytości i głodu, także z czasem wszystko się unormuje, wystarczy po prostu czekać. Ale wróćmy do minikata. Jest to krótka, mocna redukcja, No i to w zasadzie tyle, ale szczegóły są takie, słuchajcie. Minikata prowadzimy w ten sposób, że z dnia na dzień obcinamy od trzydziestu do czterdziestu procent kalorii od swojego zerowego zapotrzebowania. I prowadzimy taką szybką, dużą redukcję zwaną minicutem do sześciu tygodni. Niektórym wystarczy jeden tydzień, niektórym trzy, cztery. No sam zobaczysz, ile potrzebujesz. Zazwyczaj trwa on trzy cztery tygodnie, nie więcej i na pewno nie powinien trwać dłużej niż sześć tygodni. Jest on przeznaczony do osób, które nie są zbyt zatłuszczone. Kobiety do dwudziestu pięciu procent, mężczyźni do dwudziestu procent tkanki tłuszczowej w organizmie. Na przykładzie podam, że moje zapotrzebowanie zerowe wynosi trzy tysiące siedemset kalorii do czterech tysięcy kalorii. Trudno powiedzieć, oszacować, bo myślę, że na karniworze jest ono delikatnie większe, około dziesięć procent, więc przyjmijmy, że moje zapotrzebowanie przy aktualnej aktywności siłownia plus kroki to cztery tysiące kalorii, czyli z dnia na dzień obcinam tysiąc sześćset kalorii i lecę sobie na dwa tysiące czterysta kalorii, tak długo jak uznam to za stosowne, tak długo aż będę zadowolony z sylwetki. To tyle. Słuchajcie, jeszcze ważna rzecz. Osoby często po minikacie przechodzą jeszcze na rekompozycję. Jeśli nie są zadowolone z efektów, które osiągnęły na minikacie, a deficyt taki spory już po prostu męczy. Tak więc w wielkim skrócie, rekompozycja, czyli dalszy deficyt, ale już na poziomie od jednego do maksymalnie dziesięciu procent. Na pewno nie więcej niż dziesięć procent w stosunku do zero, do zerowego zapotrzebowania, o którym przed chwilą wspomniałem. I żeby to oczywiście miało sens, to końcówka minikata musi kończyć się maksymalnie na dwudziestu procent tkanki tłuszczowej u kobiet i piętnastu procent tkanki tłuszczowej u mężczyzn. Ponieważ yy, należy tą rekompozycję po minikacie traktować już takie, jako takie doszlifowanie formy. Także może to trwać naprawdę już długo, na takim deficycie od jednego do dziesięciu procent. Niektórzy po takim szybkim minikacie lecą sobie naprawdę długo. Wręcz pozostają na nim przez mega, mega długi czas. No to w zasadzie tyle. Myślę, że wyjaśniłem to. Dzisiaj materiał był skierowany typowo do fitnessiarzy i fitnessiarek. Bow!